Szczęść Boże, witam serdecznie, moi drodzy, a oto zapowiedziana niespodzianka za mną oczywiście, Bazylika Świętego Piotra, Watykan. Przed chwilą skończyła się msza święta z okazji jubileuszu młodych. I moi drodzy, przez te najbliższe dni tutaj z Rzymu będę wam nagrywał rozważania, ucztę przed śniadaniem, także wieczornik. I w swoim sercu zabieram was właśnie tutaj, abyśmy razem przeżywali ten jubileusz młodych, te dni młodych. Teraz wysłuchajmy Ewangelii ze środy siedemnastego tygodnia zwykłego. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł i sprzedał wszystko, co miał, i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, drogocenna perła. Pewien człowiek znalazł drogocenną perłę, ocenił jej wartość i poświęcił inne dobra, które miał dla tej perły. Tą drogocenną perłą jest na pewno wiara, jest relacja z Panem Jezusem, jest miłość, którą na co dzień otrzymujemy od Pana Boga. I moi drodzy, kilka takich refleksji. Tutaj właśnie za mną idą ludzie młodzi, już ten plac Świętego Piotra coraz bardziej staje się pusty, ale pod koniec tego filmu, pod koniec tego rozważania pokażę wam jeszcze filmiki, ujęcia z tego, co tutaj działo się wcześniej. Także pojawił się papież Leon czternasty. I moi drodzy, ci młodzi ludzie, oni by mogli spędzać te wakacje, ten wolny czas na wiele, wiele innych sposobów, ale oni poświęcili ten czas dla drogocennej perły, dla wartości ważnej, dla wartości najważniejszej, czyli wiary, czyli budowania relacji z Panem Jezusem. I to jest niesamowite, że młodzi z różnych państw, z różnych kontynentów są tutaj. Jest ich naprawdę mnóstwo i pokazują, że młodzi są przy Ojcu Świętym, młodzi są w Kościele, młodzi są przy Matce Najświętszej, młodzi są przy Jezusie Chrystusie. I oczywiście można narzekać, że młodzież jest różna, że ma różne wady, zachowuje się tak czy inaczej, ale z jednej strony przypomnijmy sobie, że każdy z nas kiedyś przechodził ten wiek buntu, ale to, co jest piękne, to, co jest wartościowe, budujące, to to, że młodzi tutaj są, że oni naprawdę zechcieli przyjechać czasami wiele, wiele kilometrów właśnie po to, żeby się razem modlić, po to, żeby czuwać z Ojcem Świętym, którym głosi Słowo Boże, po to, żeby uczestniczyć w różnych spotkaniach ewangelizacyjnych, wydarzeniach, na których głosi się Słowo Boże, gdzie jest wspólna modlitwa. I właśnie, moi drodzy, teraz y, też takie słowo y, do osób starszych, do rodziców, y, do dziadków, do babć. Moi drodzy, być może czasami martwicie się o swoje dzieci, o swoje wnuki, że może nie chodzą do kościoła, a być może, nie wiem tego, ale to jest wielce prawdopodobne, że wielu z tych młodych, którzy tutaj są, przyjechali dzięki modlitwie rodziców, dzięki modlitwie babci, dzięki modlitwie dziadka, że rodzina, osoby starsze poprzez cierpliwą modlitwę różańcową, poprzez ofiarowanie Komunii Świętej, postu piątkowego za młodzież, która być może nie chce iść na mszę świętą w niedzielę czy przy różnych okazjach, nie chce się modlić, ale może to ziarnko waszej modlitwy kiedyś padło na glebę ich serc i zaowocowało tym, że y, są w kościele, że są tutaj, że odpowiadają na słowo, na głos Pana Boga. I to jest nadzieja. Nadzieją dla ludzi młodych jest Jezus Chrystus, ale też nadzieją dla osób starszych jest łaska Boża, która działa. Sami nie wiemy, kiedy i jak to ziarno naszej modlitwy wzbudzi błogosławione owoce. Przeżywamy jubileusz tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego, pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Wszyscy jesteśmy pielgrzymami nadziei. Niech ta nadzieja nam towarzyszy w naszym codziennym życiu. I moi drodzy, odkrywajmy na co dzień tę wartość drogocennej perły, abyśmy sami dbali o naszą relację z Panem Jezusem poprzez codzienną modlitwę, poprzez codzienne rozważanie Bożego Słowa, poprzez uczestniczenie w tej uczcie przed śniadaniem, wieczorniku, adoracji mszy świętej, a także Komunii Świętej, abyśmy my jako dorośli sami dawali przykład młodzieży. Moi drodzy, za chwilkę jeszcze kilka filmików z dzisiejszego dnia i ta właśnie niespodzianka polega na tym, że przez te najbliższe dni będziemy widzieli się tutaj w tym sercu Kościoła w Watykanie przy Ojcu Świętym. I moi drodzy, wy jesteście obecni tutaj, w moim sercu was tutaj zabieram do Rzymu na ten jubileusz młodych, bo wszyscy będąc przy Panu Jezusie, tak naprawdę jesteśmy młodzi duchem, czego przykładem jest święty Jan Paweł drugi, który już jako staruszek miał kilkadziesiąt lat, ale przyciągał do siebie tłumy młodzieży, a przez swoją osobę prowadził innych do Matki Najświętszej, do Pana Jezusa. Na cały dzień niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.
Tutaj, moi drodzy, zaraz. Proszę bardzo. Młodzież pozdrawia. Dobrze.
¡Viva el Papa! Qué suerte hemos tenido.